Krzyk trzy to ten typ filmu, gdzie miało być dobrze, a wyszło jak zawsze. Czemu tak jest? Bo tutaj się nic nie zgadza, bo producenci skopali, bo scenarzysta nie mógł napisać scenariusza, więc wynajęli kogoś innego, kogoś, kto nie miał w ogóle pojęcia o tym, jak seria ma wyglądać, kim są postacie i co one znaczą jedna dla drugiej. I sprawili, że Krzyk trzy to na pewno nie jest najlepszy film w serii. Zacznę jak zawsze od fabuły. Minęły lata, Sydney gdzieś się zaszyła, jest tak naprawdę operatorką telefonu pomocy, ale nikt nie wie co, gdzie, jak, gdzie ona jest. W Hollywood, w Hollywoodzie kręci się y, Stab trzy, gdzie na planie oczywiście pojawia się Dewey i tutaj mamy przez większą część filmu, mamy film w filmie, bo dużo się dzieje właśnie na planie, na planie yy, filmu. No i Sydney nie ma, wszystko w porządku, daje sobie radę, ale zabójca powraca. Po tym, co wydarzyło się w drugiej części, Cotton Weary nagle jest y, ogólnoamerykańskim idolem, prowadzi swój Kuba Wojewódzki show, umówmy się w ten sposób. No i co? No i na dzień dobry zabójca go pozbawia życia. Więc Sydney, oczywiście, że tak, Sydney po-, po-, postanawia w pewien sposób, bo zabójca też do niej się odzywa, wrócić. Wróciła, pojawiła się, jest na planie, no i oczywiście, jak łatwo się domyśleć, wszyscy zaczynają ginąć. Dostajemy jakieś fakty z przeszłości, że jednak jej matka to nie była tak do końca aniołkiem, że pojawiała się na planie, że kręciła filmy tanie, tandetne, hollywoodzkie klasy, powiedziałbym C, ale umówmy się X, Y, Z, no i miała nieślubne dziecko. Te nieślubne dziecko właśnie, jak dowiadujemy się na końcu, potem jak już mnóstwo osób zginęło, mówię tym przylotem, bo tak naprawdę fabuła jest bardzo, bardzo cienka. Każdy tak na dobrą sprawę mógł być zabójcą, a i nie byłoby się do, do tego jak przyczepić. Dowiadujemy się, że właśnie ona miała syna, to jest, czyli Sydney ma brata, to on stał za Billym Loomisem z jedynki, żeby on był y, zabójcą, bo powiedział co, gdzie, jak i kiedy. Dwójka, to co było w dwójce, to było wypadkową jedynki, więc też w jakiś tam sposób on to orkiestrował. No i trójka, tak, jestem tutaj po to, żeby wszystko naprawić, wszystko pozabijać, zamknąć ten, y, tę trylogię. I na koniec, jak się można łatwo domyśleć, Sydney y, wychodzi wręcz na, na Romana. Pokonuje go oczywiście, jak najbardziej. No i wszystko jest super, ekstra fajnie. Eee, brawo.
Tyle o fabule, a ja witam, nazywam się Marcin Skruch i jeżeli kochasz horror, a kochasz, ponieważ tutaj jesteś, pamiętaj o trylogii prawdziwego horroromaniaka, czyli po pierwsze łapka w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, naduś dzwonek. To, że fabuła jest cienka, to jest po raz wtóry wina Miramaxu i braci Weinsteinów. Podobnie było przy okazji poprzedniego filmu, który, poprzedniej serii, którą omawiałem, czyli Halloween. Tam też bardzo konkretnie namieszali. I tym razem Kevin Williamson, czyli twórca oryginału, no, pokłócił się. Pokłócił się oczywiście, dodatkowo nie mógł, ponieważ pracował nad innymi filmami, więc stwierdzili, okej, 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 weźmiemy innego scenarzy- scenarzystę. Wzięli pana o wdzięcznym nazwisku Kruger, ale się okazało, że człowiek nie miał pojęcia. Nie miał pojęcia w ogóle, co to jest krzyk, jak to się je, kim są postacie, co, gdzie, jak i kiedy. I scenariusz powstał i powstawał cały czas, ponieważ napisana była kartka, okazało się, że nie, nie, to nie pasuje. Dobra, dobra, co dalej? To, nie, to jest fajne, to może być, zostawimy, ale nie, to usuniemy. I w większości przypadków aktorzy, ekipa dostawali scenariusz rano tego samego dnia, którego mieli kręcić film. Wes Craven, ażeby uniknąć ponownego ujawnienia, co się dzieje na końcu, nakręcił trzy zakończenia, trzy różne zakończenia i nie powiedział ekipie, które zakończenie będzie wykorzystane, żeby oczywiście nikt nie zdradził. Wiadomo, internet, siła internetu, moc. Aktorsko film wygląda dobrze. Tak, nie będę tutaj y, czarował. Zarówno powracająca y, Neve Campbell, powracający David Arquette, jak i Courtney Cox również dokładnie wiedzą, y, jak to się je pokazali klasę. Dodatkowo pojawia się, my możemy pewnie kojarzyć ją z serialu Pokolenia bodajże nadawanego wiele lat temu w telewizji, Kelly Rutherford. Pojawia się również Liev Schreiber jako Cotton. No, na początku go od razu odłożył łyżkę chili, jak już mówiłem, oczywiście, że tak. W roli reżysera Johna Millsa pojawia się Lance Henriksen, czyli wszyscy fani sci-fi wiedzą, pamiętają Bishopa z Obcego. Miał, w, na początku był pomysł, ażeby w, te, w tęże rolę wcielił się Wes Craven, ale się okazało, że ta rola dosyć jest może nie tyle duża, ale jest znacząca i trzeba dobrze ją zagrać. A Wes Craven stwierdził, ja jestem takim samym świetnym aktorem jak Marcin Skruch i nie będę się wygłupiał. Po prostu stwierdził, że nie, to jest ponad moje siły i nie będę próbował. Wzięli Lance'a Henriksena i rzeczywiście on dobrze, bardzo dobrze się w tej roli sprawdził. Jeżeli tego było mało, to pogrywania z konwencją jest ciąg dalszy. Otóż kiedy Kevin Smith kręcił film Jay i Cichy Bob kontratakują, w którym to właśnie Jay i Cichy Bob udają się do Hollywoodu, w którym to znowuż to Hollywoodzie trafiają na plan filmu Krzyk Wes'a Cravena i tam jest właśnie pojawia się między innymi Shannen Doherty. Tutaj, ponieważ na zasadzie rewanżu, na zasadzie puszczenia oka, Jay i Cichy Bob również się pojawiają, za nimi zaraz, popatrz uważnie, jest w kolejce Wes Craven, pojawiają się w Hollywood, grają właśnie siebie.
To nie tylko jedyna rzecz, jeżeli chodzi o pogrywanie konwencją. Również w filmie o Jay'em Cichym Bobie pojawia się Carrie Fisher. Tutaj tak, jak najbardziej. W roli Bianki Burnett pojawia się Carrie Fisher. Jest to pani, która siedzi sobie gdzieś tam w archiwum głęboko zakopana. Na początku ta rola została zaproponowana Jamie Lee Curtis. Powiedziała, nie, dziękuję bardzo, niestety nie dam rady. Później ta rola została zaproponowana Heather Locklear. Możesz pamiętać ją chociażby z serialu Dynastia. Też niestety nie, nie przyjęła. I tutaj Bianca Burnett y, to jest postać, która no niestety nie dostała się, jak to ładnie mówi zresztą sama o sobie, nie dostałam się na Gwiezdn- do, do Gwiezdnych Wojen, gdyż to właśnie Carrie Fisher poszła i dała dupy Lucasowi, a ja niestety stwierdziłem, że nie będę szła z nim do łóżka i nie dostałem tej roli, dlatego tkwię w archiwum w piwnicy. Oczywiście po raz wtóry jest to, jest to ukłon y, w stronę bawienia się konwencją. Dowiadujemy się oczywiście, jakie są inne zasady kontynuacji oraz trylogii, bo trylogia się rządzi swoimi prawami. Po pierwsze, w trylogii, w trzeciej części trylogii musi być więcej, mocniej, głośniej. Łatwo się domyśleć. Również w trylogii wszystko jest dozwolone. Każdy może zginąć, łącznie z głównym bohaterem, więc Sidney Prescott, czy Dewey, czy Gale również mogli zginąć, również mogli się pojawić. Oraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zabójca jest super człowiekiem, jest człowiekiem, zwykłe zadźganie go nie da rady, on zawsze wróci, trzeba go po prostu wtedy jakoś pokonać super. Oczywiście jak najbardziej to ma, to ma mm, przełożenie na film, gdyż Roman jest może nie super człowiekiem, ale się okazuje, że między innymi ma kamizelkę kuloodporną, więc zwykłe strzelenie do niego nic nie daje, po prostu trzeba kulkę, kulkę w łeb sprzedać. Gdy już postanowiono zrobić trzecią część, oczywiście zaczęły się poszukiwania aktorów. Mnóstwo, mnóstwo nazwisk się przewinęło w różnych rolach. Odczytam, bo nie jestem w stanie zapamiętać wszystkich. Między innymi miała się w filmie pojawić Fairuza Balk, nie wyszło. David Boreanaz, tak, to ten, ten z serialu Kości między innymi również miał się pojawić. Więcej, Kate Winslet, Shannen Doherty i Charisma Carpenter również były brane pod uwagę. Christopher Walken, tak, oprócz tego, że Wes, Wes Craven był brany pod uwagę jako reżyser kina akcji John Mills, również Christopher Walken był brany pod uwagę, żeby wystąpić w jego roli. Paul Walker, Josh Hartnett, James Van Der Beek oraz Jonathan L. Jackson, Jackson również mieli w filmie wystąpić, akurat tutaj chodziło o rolę Toma Prince'a. Rachel True, Keri Russell, Alyssa Milano oraz Denise Richards również były brane pod uwagę do roli Christine Hamilton, Liv Tyler oraz Jennifer Connelly, więc jak najbardziej potężne nazwiska, można powiedzieć, przynajmniej w tamtym czasie, były brane pod uwagę, tak samo jak Alicia Silverstone oraz Ben Affleck. Także mnóstwo osób. A to jeszcze nie jest cała lista, bo tego jest dalej, dalej, dalej idzie. To jest po prostu nieskończone. Benicio del Toro, czyli bardzo dobrze w tym momencie znany aktor.
Teri Hatcher miała, była brana pod uwagę do roli Jennifer Jolie, taka ładnie, a Alicia Silverstone dostała propozycję zagrania Angeliny Tyler. Tyler, Angelina Jolie? Rozumiesz, o co chodzi? Dokładnie wiesz. Tara Reid, Monica oraz Ali Le Larter również były brane pod uwagę do roli Sary Darling, Heather Locklear, jak już mówiłem wcześniej, do Bianki Brunet, a Christine Clark, Alison Hannigan oraz Kaylee, Kaylee Martin były brane pod uwagę do roli Angeliny Tyler. Więc tego było mnóstwo. Z jednymi się zgrało, z drugimi nie. Kelly Rutherford trafiła do filmu na kilka dni przed kręceniem. Patrick Dempsey jeden dzień w ogóle przed rozpoczęciem jego, jego zdjęć trafił do filmu, bo rzeczywiście scenariusz się cały czas zmieniał. Pewnego dnia ktoś się pochwalił, o, patrzcie, będę w tym filmie, super fajnie. Nagle się okazało dwa tygodnie później, że rola jego została wykreślona, została wymazana, no i nic z tego nie wyszło. Scenariusz podlegał tak częstym zmianom. Producenci oczywiście chcieli coś zrobić, chcieli kombinować. Dodatkowo scenarzysta nie miał pojęcia i wyszedł z tego, chciałbym powiedzieć dobry horror, ale nie jest to dobry horror. Nie, to jest najgorsze wejście wtedy w trylogii, obecnie w całej kwadrologii, a niedługo w, tak, w jednej z pięciu części, gdyż piąta część niedługo powstaje. W ogóle do tej pory, do dnia dzisiejszego jest to jedyna seria tak zwanych slasherów, gdzie przez całe, przez wszystkie, wszystkie cztery części mamy jedną główną bohaterkę oraz jednego reżysera. Do tej pory to było niespotykane, bo nieważne, czy to jest Egzorcysta, czy to jest Hellraiser, Piątek trzynastego, Koszmar z ulicy Wiązów i tak dalej, i tak dalej. Zawsze to się wszystko zmieniało. Tutaj jest przynajmniej przez najbliższe kilka miesięcy także ta sama główna bohaterka oraz ten sam reżyser. No wiadomo, Wes Craven niestety już nie wróci. Nave Campbell oczywiście, że tak, pojawi się w piątce. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Jak już mówiłem, zmian w scenariuszu było mnóstwo, do tego stopnia, że gdy pojawia się z zagrobu Randy, to jest ten filmowiec, ten facet, który uwielbia filmy, to pierwszy pomysł był taki, że miał przeżyć dwójkę. Oczywiście mamy go w dwójce, jest mnóstwo krwi i tak dalej, ale miało być tak, że rodzina go sekretnie ukryła, wzięła, wyleczyła i jest wszystko w porządku, ale twórcy stwierdzili, że to jest troszeczkę za tandetne, jakby cały film nie był tandetny i dlatego Randy tylko i wyłącznie pojawia się w formie filmiku wideo, w którym zdradza no, Sidney oraz nam wszystkie zasady trylogii, jakie są. Czemu scenariusz się zmieniał? Czemu do tego nawiązuje? Ten filmik trwa trzy minuty, a nakręcono go ponad dwie godziny.
Więc to tylko pokazuje, jak skala dokrętek, zmian, poprawek była ogromna. Ja powiem tak, to nie jest dobry film, odradzam. Odradzam go, to jest jeden, jak dla mnie, wypadek przy pracy Wes'a Cravena. Sprawił, że inaczej patrzymy na horrory. Oczywiście więcej rzeczy się dowiadujemy, ale nie, odradzam. Chyba że no mimo wszystko masz ochotę obejrzeć, jesteś fanem, tudzież fanką i chcesz sprawić sobie przyjemność znania, bo to jest tylko i wyłącznie ta opcja całej serii, to tak, obejrzyj sobie, w opisie wrzucę link, może sprawdzić, czy dwadzieścia kilka lat po, po premierze film nadal jest beznadziejny, czy może po prostu Skruch gada głupoty. Ale jeżeli chcesz, obejrzyj, zobacz. Ja ogólnie powiem szczerze, lepiej popatrzeć, jak gotuje się woda w czajniku. Jednym chyba z bardziej szalonych pomysłów, jaki miał Erin Kruger, była scena, gdzie Sydney miała odwiedzić dom, w którym mnóstwo tych y, ludzi zginęło. Wszystkie te ciała leżą tam, tylko po to, żeby się okazało, że to są szaleni, to są fanatycy, fani serii Stab i wstają, ożywają, e, bar, to my, to my, to my jesteśmy zabójcami. I w tym momencie zaczyna się jadka. To byłoby słabe, co? Jakby niby film był dobry. Oczywiście nie zapomnij o subskrypcji. Jak już to zrobisz, to tutaj możesz sobie obejrzeć inne filmy z cyklu Kultowe Horrory, których recenzje do tej pory poczyniłem na moim kanale. A my oczywiście widzimy się we środę, jak co tydzień o dwudziestej. Cześć.